Siemano graczu, w dzisiejszym odcinku pokażę Ci najlepsze gry. Nie no, co ja będę Cię wyrobił w konia. Dzisiejsze gry są tylko całkiem niezłe. A może kłamczuch ze mnie? A może są epickie? Nie przekonasz się, jak nie zobaczysz, także gotowy czy nie, zapraszam Cię na nasz gamingowy seans. W tej grze masz do wyboru multum koszykarskich drużyn, których jeśli nie jesteś fanem NBA, to nie masz szans znać. Wybrałem Houston. Houston mamy problem? Nie do końca, bo gra jest zarąbista. Mamy też kilka języków do wyboru, wybrałem arabski, bo wiecie, ja lubię w grach wyzwanie. Wybranie języka arabskiego zdecydowanie podniosło poziom trudności, bo teraz większość zawodników drużyny przeciwnej zamiast tylko blokować czy odbierać piłki, chcieli mnie wysadzić. Ale tak jak mówię, lubię wyzwania, więc założyłem kominiarę i wleciałem z buta na płytę boiska. Gra jest mega prosta, ale animacje działają na tyle płynnie, że wszystko trzyma taki, no ciekawy poziom zabawy. No kurczę, ej, naprawdę ładna gra. Serio, jeżeli chodzi o takie gry off-road, to w tym przypadku jest na co popatrzeć. Wiadomo, horyzont nie wygląda jakoś za specjalnie, ale skupmy się na naszym autku. Każdy model wygląda dziarsko i mamy ochotę wsiąść na te skórzane siedzenia. Wiesz, co tu jest ciekawe? To, że mamy do dyspozycji cały otwarty świat, ale i tak nie możemy go od razu zwiedzić, bo zwyczajnie nie przebijemy się przez niektóre przeszkody i ukształtowania terenu. Dlatego wraz ze swoim rozwojem, zdobyciem kasy, ulepszeniem sprzętu będziemy mogli zobaczyć coraz to większe i bardziej odległe zakamarki mapy. Gra wydaje się bardzo fajnie dopracowana, a ja wiem, jak wy lubicie tego typu gry, także voila, bawcie się dobrze, mordeczki. Ej, kto chce dzisiaj zginąć? Bo znalazłem kolejnego szalonego parkura, w którym na całkiem skocznych butach lub antygrawitacyjnej przestrzeni przebiegasz, a czasem i przelatujesz przez poziomy. Tutaj trzeba reagować bardzo na bieżąco, to mniej więcej tak jak ściągasz na lekcji, a akurat baba od polskiego niespodziewanie wstaje i robi rundkę po sali. Tutaj tak samo, w każdej chwili na naszej drodze pojawia się niebezpieczeństwo, które musimy zręcznie ominąć. Manewrowanie od lewej do prawej jest tutaj mega istotne, ale ogólnie to gra jest miła dla oka, co nie? Nie jest jakoś mega skomplikowana, a może przynieść trochę frajdy. Tytuł na lata no to nie jest, ale ograć sobie go można, jeśli akurat masz ochotę na coś zręcznościowego. Tutaj czeka na nas mały dreszczyk emocji. Znajdujemy się w mieście, które uważane jest za przeklęte, tak jak i wszyscy, którzy do niego wchodzą. No trudno, mleko się rozlało, jesteśmy przeklęci. Tak na marginesie obczajcie, jak głupi jest opis tej gry na Google Play. Główny bohater imieniem Logan wiedział, że jego ojciec zaginął w tym mieście w roku jego urodzin, ale nikomu o tym nie powiedział. Nie wiem, kuźwa, może dlatego, że jeszcze nie umiał mówić, jak się dopiero co urodził? Ale wracając do samej gry, razem z grupką przyjaciół pojechaliśmy na poszukiwanie ojca, bo w końcu umiemy mówić no i mamy już prawo jazdy, nie? I na skutek płochliwego zdarzenia cała grupka rozbiega się jak w horrorze na wszystkie strony, a my zostajemy sami i trzeba się jakoś w tym koszmarze odnaleźć. Ciemno, jak nie wiem co, nawet latarka tak szczerze mówiąc niewiele daje, Muzyka, powiem wam szczerze, że mogłaby być trochę bardziej mroczna, żeby napełnić nasze gacie kiślem trochę szybciej, ale spoko, bo już sam efekt tego, że stawiając każdy krok, nie wiemy, czy nas ktoś zaraz nie pożre, czy nie, jest wystarczający. Ja raz tutaj podszedłem pod jakiś krzak, a okazało się, że to potwór i zginąłem. Bądź czujny i pamiętaj, nie odlewaj się w krzakach. Na pewno nie w tej grze. W to sobie nie pograłem, bo gra jest na iOS, no ale spójrz tylko, jest epicka. A może kłamie? Nie no, tu akurat serio, gra wygląda bardzo fajnie, a sam gameplay też jest spoko. No normalnie jest to taka Formuła 1 na deskorolce. Masz osiągnąć jak największą prędkość i z taką gracją wchodzić w zakręty jak Tomasz Hajto potrącający kogoś na pasach. Wiesz, o co chodzi, droga musi być twoja. W rywalizacji istotne mogą okazać się milisekundy i to jest najlepsze, jak czasami powtarzasz trasy, które możesz już nawet znać na pamięć, ale doskonaląc się jeszcze mocniej, by końcowy czas był jak najmniejszy, a przeciwnicy nie mieli do ciebie podjazdu. A podjazd jednak się przyda, bo jechać na deskorolce z taką prędkością i na takich zboczach, no wózek inwalidzki murowany. Ku uciesze widzów wbiegniesz na arenę po to, by stoczyć bój na śmierć i życie. No w takie Fame MMA, tylko że w starożytności. No co mogę ci powiedzieć, długo nie pożyjesz, ale za to jak jeszcze będziesz stał na nogach, twoja egzystencja będzie pełna braw, wiwatów i okrzyków. No i takie życie w sumie gladiatora. A cała otoczka i klimat związany z walkami jest naprawdę fajny, można poczuć imersję. Będziesz chronił się przed chcącymi twojej krwi wrogami, za wygrane walki organizatorzy sypną ci trochę złota, a ty podkręcisz swoją postać, by była jeszcze lepsza w boju. No i co? Będziesz walczył do ostatniego tchu, ale wiedz, że możesz i powinieneś przejść tutaj do historii jako najlepszy z najlepszych, a najlepiej najlepszy z najżywszych. <laughs> W pierwszej chwili myślałem, że latamy tu jakimś pingwinem, znaczy się zakonnicą, ale ta nasza wojowniczka to raczej święta nie jest. Choć może te odsłonięte do samego tyłka nogi mogą sprawiać, że lepiej i wygodniej radzi sobie w walce. Znaczy się, do wyboru mamy też chłopa, ale żadna z tego frajda. Jest to chyba najlepsza gra hack and slash, w jaką kiedykolwiek grałem. Nigdy jeszcze nie widziałem takiej walki, zarówno pod względem estetyki, która wygląda tak, jakbym oglądał pojedynki z anime, jak i samych kombinacji ciosów, które możemy oddawać na tak wiele sposobów, jak w Mortal Kombat. Powiem ci szczerze, że ja nawet nie wstydziłbym się zagrać w to na kompie, bo tytuł jest tak rozbudowany, że można przy nim spędzać masę, masę godzin. Jak dla mnie super pomysłem byłoby też podłączenie tutaj pada, bo walka w taki sposób byłaby jeszcze bardziej epicka, ale niektóre rzeczy i tak musielibyśmy robić ręką, bo za dużo jest tutaj opcji wyboru. Ta gra to trochę taka Zelda albo Final Fantasy, nie wiem, czy kojarzysz te klasyki. Jest to raczej taki klasyczny właśnie hack and slash z kolorową grafiką i otoczką dźwiękową w takim stylu fantasy. I powiem ci, że ja uwielbiam takie klimaty, bardzo często puszczam sobie soundtrack Wiedźmina, jak coś robię, mega.
Powiem ci szczerze, ochów i achów raczej tutaj nie będzie, ale gra sprawia naprawdę miłe wrażenie takiego średniowiecznego fantasy, gdzie mamy otwarty świat i wykonujemy sobie questy. Jak masz ochotę polatać i pomachać mieczem czy pięściami, ale też pobawić się trochę magią, to jest to idealny tytuł do tego. Gra bazuje na filmie z Jasonem Stathamem o tym samym tytule. Ja filmu osobiście nie widziałem, jak ty tak, to możesz dać znać, czy jest fajny. Ogólnie kurde, stary, jeździsz sobie tutaj takimi rdzewiejącymi, a jednak dobrze trzymającymi się w kupie samochodami, które co lepsze możesz modyfikować do woli, dodając do nich jakieś kozackie akcesoria i w ogóle picować je jak tylko chcesz. Uważaj, twoje najważniejsze zadanie jest takie. Masz wybrać dobry pojazd, najbardziej niszczącą broń i najpotężniejsze systemy obronne, a wtedy twoi wrogowie będą chcieli zabrać tyłek w troki albo w tłoki, bo to w sumie samochody. Ilość trybów gry też cię tutaj nie zawiedzie, bo jest ich kilka, czasem będziesz ostrzeliwywał innych, czasem będziesz brał udział w zręcznościowych driftach, a czasem po dżentelmeńsku będziesz próbował spychać się z drogi razem z rywalem. W tą grę myślę, że można wciągnąć się tak bardzo, że zapomnisz o tym, że jednak nie mieszkasz na śmietnisku. O stary, ja nie mam pojęcia, co to jest za gra. Obczaj, trochę taki średniowieczny dungeon, ale z drugiej strony masz przy sobie spluwę. Z jednej strony kolorowa grafika, ale z drugiej strony malujesz pentagramy na podłodze. Takiego miszmaszu to dawno nie widziałem. Ona też jakby taka mega wybitna nie jest, ale urzekł mnie jej urok takich starych gierek, gdzie też wszystko dookoła jest proste i niedopracowane, ale jednak pomysłowo rozmieszczeni przeciwnicy zajmują nas tak bardzo, że nie zwracamy uwagi w sumie na jakieś detale. Dokładnie tak jak Tomasz Hajto, gdy przejeżdżał. Nie no dobra, koniec z tym, ile można. Tak samo ile można przejeżdżać. No i na dzisiaj to by było tyle, dużo dzisiaj było beki. No powiem ci, że na moim kanale jest jeszcze masa gier, które tylko czekają na to, aż je odkryjesz. Trzymaj się i do następnego. Yo!